Witam serdecznie. Ponieważ sam jestem człowiekiem, to w okresie letnim także myślę głównie o wakacjach. Co czyni też zapewne całkiem spora grupa naszych widzów. Część być może grzeje się już w promieniach słońca nad Bałtykiem lub Adriatykiem, ale spora część zapewne przygotowuje się dopiero do wyjazdu. Bez wątpienia każdy skupia teraz swoją uwagę nie tyle nad perspektywą wspaniałych widoków i atmosfery, ale nad tym, jak zorganizować swój wyjazd, aby wszystko przebiegało sprawnie i jak najmniej kłopotliwie. Bez względu na to, czy na wakacje wybieramy się pociągiem, samolotem czy samochodem, musimy do czegoś spakować swoje bagaże. I tutaj z pomocą przychodzi Netto, które zawsze zachwycało mnie bogactwem produktów, które niezwykle ułatwiają codzienne życie. Radzę więc dobrze, aby zanim zaczniecie się Państwo pakować, to odwiedzili Netto i zainspirowali się proponowanymi tam rozwiązaniami. Jestem przekonany, że nerwowość wywołana przygotowywaniem się do wyjazdu nieco się wtedy zmniejszy. Zapraszam więc do Netto, ale i zapraszam do subskrybowania kanału Gazetki i Promocje. Życzę też udanych wakacji wszystkim, którzy już siedzą na walizkach i mam nadzieję, że pochwalicie się w komentarzach, gdzie właśnie jesteście lub gdzie się wybieracie. Niech Wam dopisuje pogoda, ale przede wszystkim dobry humor. Do zobaczenia na plaży i do usłyszenia.